Agnieszka Nadolna, radca prawny, Kancelaria Filipiak Babicz, Expert House jest z nami. Kłaniam się nisko, pani mecenas.
Dzień dobry.
Pani mecenas, spotykamy się dlatego, żeby pani mecenas nam powiedziała najprościej jak się da, bo tu się szykuje jakaś gigantyczna rewolucja, jest o tym jakaś duża dyskusja co do prawa, które ma implementować specjalne unijne rozporządzenie adresowane do platform internetowych. Czy ta zmiana prawa, która jest w tej chwili, jak sprawdziliśmy na etapie Komitetu Stałego Rady Ministrów, ona nam, użytkownikom, rzeczywiście da jakiś oręż do tego, żeby z platformami dyskutować bardziej, kiedy naruszają nasze dobra osobiste, kiedy w ogóle robią coś na naszą niekorzyść?
Tak, oczywiście. Moim zdaniem nowelizacja ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną jest krokiem w dobrą stronę. Ona ma wprowadzać istotne nowe uprawnienia dla prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Organ ten uzyska możliwość wydawania decyzji, które nakazywałyby platformom blokowanie nielegalnych treści w internecie. I to dodatkowe narzędzie ma funkcjonować obok już istniejących mechanizmów i ma je uzupełniać. Jak pokazuje praktyka, obecne narzędzia są niewystarczające i decyzje prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej mają być podejmowane w trybie szybkim, to znaczy organ ma wydać decyzję od 2 do 21 dni. I przykładem takich nielegalnych treści, które będzie można zgłosić do prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej, to na przykład będą treści, które naruszają dobra osobiste lub prawa własności intelektualnej. Tutaj bardzo ważne jest to, że takie decyzje będą natychmiast wykonalne i strony będą mogły odwołać się do sądów administracyjnych. I w takim postępowaniu będzie uczestniczył wnioskodawca, jak i platforma internetowa. Obecnie spotykamy się z tym, że jest bardzo dużo głosów krytycznych co do projektu ustawy i koronnym argumentem jest to, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie miał zbyt szerokie uprawnienia, które by umożliwiały cenzurę treści w internecie i eliminowanie niewygodnych komentarzy, na przykład się tutaj podkreśla na preferencje polityczne. Tutaj kontrowersję wzbudza też to, że w postępowaniu nie będzie uczestniczył autor komentarza, czyli że będzie dochodziło do ograniczenia wolności słowa. Tutaj mamy też do czynienia z takim odwiecznym problemem balansu pomiędzy wolnością słowa a ochroną dóbr osobistych. Z mojej perspektywy problem zwalczania tego typu treści jest bardzo trudny jako pełnomocnika i osoby, które są dotknięte tego typu treściami, mają obecnie bardzo długą ścieżkę do przebycia. I w swojej praktyce wielokrotnie się spotkałam z taką bezradnością, dlatego że osoby które na przykład prowadzą konto na TikToku, dotknęło ich podszywające się konto, które wysyłało skamerskie oferty do klientów, nie mogły nic zrobić, żeby platforma zareagowała. Platforma nie podjęła żadnych działań i tutaj doszło do tego, że kolejne osoby były pokrzywdzone i platformy nie reagują.
Pani mecenas, ja tutaj wejdę w słowo tylko na sekundę, bo chodzi mi o to, czy rzeczywiście my będziemy mogli tak, bo sam prezes, rozumiem, będzie miał takie uprawnienia, ale my będziemy mogli sami mu podsuwać, że tak powiem, prośbę o jakąś interwencję?
Tak, to będzie wymagało złożenia wniosku, jeżeli nasze dobra osobiste zostały naruszone, albo na przykład prawa własności intelektualnej, to zgodnie z projektem będziemy mogli skierować wniosek. To będzie prosty wniosek, będzie musiał zawierać imię, nazwisko, opis naruszenia, przedstawić jakieś dowody, podpis, tak żeby umożliwić organowi rozpoznanie sprawy.
Pani mecenas, i tutaj zróbmy krótką przerwę i jeszcze do pani mecenas wrócimy po tej krótkiej przerwie, dlatego że temat jest na tyle tam palący, że trzeba w ogóle jeszcze takiego praktycznego punktu widzenia spojrzeć przynajmniej na dwie rzeczy, które mam tutaj w zamiarze tak uczynić. Więc bardzo bym prosił, żeby pani mecenas z nami jeszcze chwilę została. Musimy, proszę państwa, teraz zrobić krótką przerwę. Pani mecenas, a może być taka sytuacja, że my się czujemy, że w internecie ktoś nas oczernił. Ktoś o naszym biznesie napisał źle. Ja mówię, tak zakładam, że to już prawo by działało, to, które jest teraz przedmiotem właśnie pracy Komisji, Komitetu Stałego. Czyli to nie jest też sprawa powszechnie obowiązująca, no ale takie założenie przyjmijmy. No i teraz idę do tego, składam wniosek do prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej. I tam wymieniam to, robię screeny, zdjęcia, a prezes mówi, nie, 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 Blajer, to ty się czujesz w ogóle jakiś taki przewrażliwiony. Moim zdaniem tutaj żadnego tam naruszenia nie ma. Ja nie będę do żadnej korporacji w ogóle występował i żadnej decyzji nie będę podejmował.
Może zaistnieć taka sytuacja, ale wtedy podmiotowi, który czuje się niezadowolony z decyzji, będzie przysługiwało prawo odwołania się do sądu administracyjnego, który wtedy oceni, czy decyzja została wydana zgodnie z prawem. Więc to nie jest też tak, że tutaj będzie decyzja prezesa UKE, już nie mamy żadnego pola manewru.
Okej.
Będą możliwe do podjęcia dodatkowe środki.
Jasne. Pani mecenas to wszystko super tłumaczy, w ogóle wszystko wiemy już lepiej dzięki temu, no ale teraz tak. Pani mecenas, a czy samo już potem postępowanie, czyli jak nawet złożymy wniosek, prezes rzeczywiście zainterweniuje, tak jak pani przed przerwą nam tłumaczyła, A potem będzie ta ścieżka sądowa, to ona nam się nie obróci, może nie obrócić przeciwko nam, bo już na etapie postępowania sądowego tam zaangażują odpowiednio w ogóle odpowiednie siły prawne przedstawiciele określonych platform i przekonają, nie, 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 nie było w ogóle żadnego naruszenia, jakaś treść w ogóle powinna dalej w ogóle na platformie wisieć, a skoro zostało to wszystko usunięte, to teraz proszę w ogóle nam z tego tytułu płacić jakieś odszkodowanie. I wtedy my jako sami zainteresowani staniemy się troszeczkę jakąś ofiarą tej sytuacji.
Nie widzę też takiej sytuacji, dlatego że decyzja będzie wykonalna natychmiast, więc platforma, żeby się do niej nie stosować, musiałaby wnieść o wstrzymanie jej wykonalności. Jeżeli będziemy działać na podstawie wydanej decyzji i organ będzie zobowiązany do usunięcia tej treści, mimo że ona jeszcze nie jest prawomocna, no to tutaj nie spodziewałabym się żadnych ryzyk. Postępujemy zgodnie z decyzją, która została wydana przez upoważniony organ. Zastanawiam się tylko, jak będzie wyglądała kwestia egzekwowania wykonania decyzji. To jest tutaj takie pole, które może wzbudzić wątpliwości, czy platformy będą się stosowały. No bo w praktyce spotykam się z sytuacją, gdy platformy nawet nie respektują postanowień o udzieleniu zabezpieczenia i nie usuwają takich treści. Nie liczyłabym też na taką szczególną aktywność po stronie platform internetowych, że będą bardzo zaangażowane w postępowania sądowe, bo to angażuje bardzo dużą ilość czasu i środków i dla platformy zwyczajnie może być korzystnie usunąć taką treść i mieć sprawę zamkniętą.
Bardzo pani mecenas dziękujemy za to wyjaśnienie. Agnieszka Nadolna z kancelarii Filipiak Babicz Expert House była naszym gościem.